O k***wa, mamo, ja już nie skaczę. Darek, nie zamulaj ty maślaku. O co ci znowu chodzi? Wstawaj i lepiej rozejrzyj się, gdzie jesteśmy. Dobra, masz rację, to się nazywa urwanie filmu, gdzie jesteśmy i co my tu robimy? Nie wiem, ale siedzeniem na dupie się tego nie dowiemy, idziemy się rozejrzeć. Dobra. Odkąd tu jestem, interesowało mnie to rozwalone auto. Co tu się mogło stać? Nie wiem, mnóstwo krwi, dziur po kulach i jakieś zombie. Właściwie to nie chcę wiedzieć. Spadamy stąd. Najlepsze jest to, że tu nic nie ma. Jak ci nie pasuje, to wracaj leżeć jak żul spod monopolowego obok tych zombiaków. Arek, nie spinaj wora, jak idziemy, to razem. Chyba coś widzę. To tylko zwłoki, zombie i więcej zwłok. To trochę creepy. To łażenie jest bez sensu. Strasznie mnie już bolą kolana, muszę se Forflexa kupić. Ech, masz trochę racji. Ale chodźmy jeszcze ten krótki kawałek, chyba znowu coś widzę. Jak to znowu zwłoki, to zaczynam mieć wyjebane na wszystko. Nie myliłem się. To jakaś chata. Ktoś tam jest, chyba nas nie słyszał. Siema, fajna buda, chcę zadać parę pytań. Znowu ci Jehowi. Przestań pierdolić, chcę wiedzieć, jak się stąd wydostać. Bardziej ciekawi mnie, jak się tu dostaliście. No tak. Właściwie sami tego nie wiemy. Mieliśmy gruby melanż i było piccolo, wiesz, o co mi chodzi. Jest tylko jeden sposób, by się stąd wydostać i wiem, kto może wam w tym pomóc. Spoko, gdzie mamy iść? W tamtym kierunku. Za dużo to nam ten koleś nie powiedział.
Mam nadzieję, że nie leci z nami w kulki. To jakiś szlak z żółtej mazi może doprowadzi nas w wskazane miejsce. Jakiś okrąg, na pewno nie jest on tutaj bez powodu. Zobacz, coś się dzieje. Ktoś mnie wzywał? Nie, nie, możesz wracać. Pewnie chcecie, żebym otworzył wam przejście, które was stąd wydostanie. Właściwie to o to nam chodziło. Mogę to dla was zrobić. Ale to, gdzie zostaniecie przeteleportowani, to tylko kwestia waszego szczęścia. Nie pierdol, otwieraj. Odsuńcie się, otworzę ten portal. Kto pierwszy? Wiesz, Darek, muszę ci coś powiedzieć, zawsze miałeś większe jaja ode mnie. Wiesz, Arek, też muszę ci coś powiedzieć, jesteś ciotą jakich mało. Ja jestem pierwszy. Dawać ten portal, ile mam czekać? Hehehehe, ciekawe, gdzie tych debili tepnie.